Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Dzisiaj wydanie specjalne z okazji Mikołaja. Na dzisiejszym filmie będę pełnił funkcję pomocnika Mikołaja, dlatego taki mam uniform. Dzisiaj mówię tutaj o mojej czapce. Dodatkowo Mikołaj zostawił mi tutaj taki duży wór z prezentami i mam zadanie dzisiaj właśnie za pomocą wagonów i lokomotywy, którą chciałem dzisiaj zaprezentować, właśnie rozwieźć te prezenty do dzieci, grzecznych oczywiście dzieci. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu, na którym właśnie pokażę model lokomotywy, jakiej to zaraz się przekonacie. Bohaterem dzisiejszego filmu jest lokomotywa w, w malowaniu P K P Cargo International. Jest to model wykonany przez firmę RIVAROSSI. Model z epoki piąta szósta. Pewnie przełom tej, tej, tych epok, dlatego tak jest tutaj to zapisane przez producenta. Lokomotywa z numerem siedem pięć trzy kropka siedem. Jest to lokomotywa tak zwany nurek, także ponieważ model jest taki w takim malowaniu dosyć kolorystycznym, dlatego postanowiłem ten model wykorzystać do dzisiejszego przejazdu z okazji właśnie Mikołaja, Dnia Mikołaja, tak żeby było właśnie z humorem. Lokomotywa właśnie jest taka pstrokata, do tego właśnie tej, do tej lokomotywy postanowiłem podłączyć zestaw wagonów, dwóch wagonów węglarek w malowaniu D B Cargo, takich czerwonych, też takich właśnie pstrokatych, to są wagony w, z zestawu startowego Pico. A wracając jeszcze do lokomotywy samej, mam tutaj takie zdjęcie pokazujące właśnie, jak ta prawdziwa lokomotywa wygląda. Ona bardzo taka charakterystyczne malowanie ma, bo nie dosyć, że niebieskie, tak jak dla P K P Cargo, natomiast ten, ta góra lokomotywy jest taki bardzo rażący zielony. No tak jak powiedziałem właśnie, ponieważ ta lokomotywa jest tak dla mnie w takim malowaniu bardzo cukierkowym, takim typowo hobby, wręcz bym powiedział, no to postanowiłem właśnie wykorzystać ten, ten model do dzisiejszej zabawy właśnie z okazji Mikołaja. Zanim jednak pokażę przejazd tej lokomotywy po makiecie. Założę do tej lokomotywy jeszcze dekoder, ponieważ lokomotywa ma gniazdo, natomiast no, akurat kupiłem wersję bez, bez dekodera. Tutaj z, można założyć dekoder dwudziestojednopinowy. Także teraz zapraszam do pokazania, jak się właśnie tutaj męczę z założeniem dekodera, a później do przejazdu tej lokomotywy po makiecie. Tak, aktualnie w kadrze widzicie model lokomotywy. Model lokomotywy o numerze katalogowym H R dwa osiem sześć cztery. Właśnie w malowaniu P K P, P K P Cargo International. Dodatkowo tutaj przygotowałem sobie do zamontowania dekoder dwudziestojednopinowy do tej lokomotywy. Teraz postaram się ten dekoder założyć. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jest to moje pierwsze rozpakowanie tego modelu. Jeszcze wcześniej go nie wyciągałem, także to będą pierwsze koty za płoty z tym modelem. Tutaj oprócz modelu mamy jeszcze instrukcję, dodatkowo są części, zgarniacze i chyba sprzęgi, z tego co widzę. Tutaj wyciągnę sobie instrukcję, żeby zobaczyć, jak ten dekoder zamontować. Tak, to jest jakaś, jakiś opis, a tu mamy instrukcję, jak zamontować dekoder. Tutaj roz-, otworzenie budy można zrobić bez śrubokręta, tylko trzeba sobie tutaj pod, podważyć w trzech miejscach. Oj, mam nadzieję, że mi się uda to zrobić rękoma jeszcze przed kamerą. No, będzie to wyzwanie. A tutaj mam y, montaż dekodera. Tutaj jak widać jest to dekoder dwudziestojednopinowy. A w dole lokomotywy można założyć głośnik, jakby był dekoder dźwiękowy. No dobrze, to sprawdzimy, jak to wygląda. Tak. Ściągamy, wyciągamy lokomotywę. No i teraz, jeszcze zanim może otworzę, to pokażę, jak ona tu się prezentuje. Ta lokomotywa. Tutaj oznaczenia lokomotywy, widać tam w środku siedzą maszyniści, aż dwóch ich siedzi.
Na bogato, bo przeważnie teraz P K P Cargo szuka oszczędności i tylko po, po jednym maszyniście jest w lokomotywie, właśnie tych nowych już. Z tyłu mamy też, nie, z tyłu nie mamy, nie mamy nikogo. Tak wygląda bok lokomotywy, oznaczenie, wózki, góra lokomotywy, taka bez szału, natomiast bardzo, bardzo rażący kolor, taki typowo zabawkowy wręcz bym powiedział. No ale tak naprawdę lokomotywa wygląda, więc w takim malowaniu jest. Zobaczmy od spodu, jak prezentuje się. No, za dużo nie widać, bo te wózki w tych prawdziwych lokomotywach faktycznie były proste, więc tutaj jakby nic więcej nie można prezentować. W modelu też. Dobra, no spróbujmy ten model otworzyć. Mam nadzieję, że się uda. Oj, zamknęło mi się. No i będzie ciężko otworzyć. No niestety, ale obawiam się, że przed kamerą chyba się tego nie uda zrobić. Spróbuję w takim razie przygotować się bardziej. Na jednym gdzieś tam z filmów na YouTubie widziałem taką podpowiedź odnośnie otwierania lokomotyw, że dobre są do pomocy karty bankomatowe, więc spróbuję zaraz wykorzystać jakąś kartę albo coś podobnego, jakiś plastik do tego, aby tę obudowę ściągnąć. Także zaraz wracam w następnym scenie. Tak, udało mi się znaleźć jakieś karty, co nie są to bankomatowe karty, ale coś podobnego. To nie są oczywiście moje, nie wiem, gdzieś albo córka, albo żona gdzieś zostawiła. No i udało mi się jakby znaleźć patent, zanim jeszcze zacząłem kręcić, jak się otwiera. Sprawdziłem wpierw na sucho, bez kamery i znalaz-, znalazłem dobry patent na to, żeby można było w łatwy sposób tą obudowę otworzyć. Jest naprawdę bardzo ciężko ją otworzyć, ponieważ ten, ten, ta obudowa jest tylko dotąd. Ta czarna część już nie jest, jest, to jest to podwozie i niestety tutaj nie można włożyć ani paznokcia, nic, także naprawdę bardzo ciężko do otworzenia. Także bez karty tego nie da rady zrobić. Znalazłem taki patent, że tutaj można na, z przodu zacząć w, od włożenia karty.
O. I teraz od tej strony, o tutaj można ją podważyć. Już mamy tutaj z tej strony podważone. Teraz z drugiej strony też wkładam sobie kartę z przodu, bo naj, najszybciej wchodzi. I można podłożyć ją tak samo tutaj i mamy otwartą, otwartą obudowę. Także, także w miarę prosto poszło. Ok. I jak wygląda środek lokomotywy? A środek lokomotywy wygląda dramat, dlatego że dekoder jest umiejscowiony od spodu płytki, a nie na zewnątrz. No nie wiem, kto to wymyślił, taki, taki sposób zakładania dekodera. Jest to bardzo dziwny sposób. Pierwszy raz spotykam się z takim czymś, żeby dekoder był od spodu, a nie od, od góry. Widzę, że model przygotowany jest do zasilania też z pantografów, także podejrzewam, że też tym tutaj się kierował producent, żeby sobie ułatwić temat, żeby to zapasowało wszystko, to dlatego ten dekoder jest pewnie od spodu. No i teraz jak go tutaj wydobyć? No jest to, jest to pewnie wyzwanie. Mam nadzieję, że uda się to jakoś ściągnąć w miarę. Może troszeczkę niżej kamerę dam, żebyście widzieli, jak tutaj walczę z tym, z tym ustrojstwem, żeby tą płytkę tutaj otworzyć. No nie jest tak za, założona, że nie da rady tego obrócić. No nie, zostaje tu jakoś podważyć to bez, bez ściągania tej płytki. Pomogę sobie, o przepraszam, pomogę sobie tutaj takim, takim czymś. Mam nadzieję, że się uda to zrobić. Ok. I z drugiej strony. Oczywiście delikatnie raz jednej, raz drugiej, żeby nie, nie powyginać, nie powyginać pinów. No i, i tak weszło, weszło do środka, że teraz nie ma jak tego wyciągnąć. O. No powiem wam, że naprawdę jest ciężko. Mówię, żartowałem sobie mówiąc z tym, że będę walczył z wymianą dekodera. Nie spodziewałem się, że to będzie aż takie wyzwanie. No dobrze. Chyba się jakoś udało.
No jest. Udało się. Tu coś przy okazji wypadło. Tylko teraz nie wiem co i skąd. Czy to coś wypadło ze środka? A nie, już wiem co to wypadło. Tutaj to był bufor. O, na szczęście nic poważnego. Ok, bufor już jest założony. No i teraz założenie dekodera, bo to co to wyciągnąłem to była zaślepka. A teraz spróbujemy zamontować dekoder. Dekoder też jest dosyć mały, tylko to jest dekoder jazdy bez dźwięku. No i teraz spróbujmy to założyć. No powiem wam, że pierwszy raz spotykam się z takim czymś, żeby tak, tak trudny dostęp do dekodera był. Bardzo niewygodne to jest, powiem. Może jednak to można ściągnąć jakoś te... Jeszcze obniżę tą kamerę, bo nic nie widać. O, o przepraszam. Żeby było wygodniej. Okej. Okej. No dobrze, trochę, trochę więcej miejsca, ale nie za dużo. No może się jakoś uda jakoś tutaj ten dekoder przepchnąć. Nie wiem, producent chyba nie przewidział, żeby, żeby tutaj to zrobić bez odlutowywania tej płytki. No bo to ja sobie nie wyobrażam teraz tego to założenie bez jakiegoś sensownego przytrzymania tego dekodera tutaj od dołu. No jest to strasznie, strasznie uciążliwe ten, ten sposób zakładania.
No dobrze. Jakoś się trzyma. Mam nadzieję, że nie, nie odpadnie w czasie jazdy. Tak to wygląda w tym momencie. No i dobrze, to w takim razie zamykamy, zamykamy budę i stawiamy lokomotywę na torach. A nie, tutaj myślałem, że to jest zasilanie z pantografów, ale przecież ten, ta lokomotywa nie ma pantografów. Także to jakieś jest zasilanie chyba do kabiny, tu do środka. Tutaj w tym miejscu, także takie faux pas moje, mówiąc o tym, że zasilanie z pantografów lokomotywy, która jest <laughs> dieslem. No ale na szczęście z, udało się tutaj to, ten temat tutaj sprostować. Także to w takim razie nie są pantografy, tylko jest to zasilanie do, do kabiny. No dobrze, to w takim razie zamykam obudowę. No i teraz zapraszam do przejazdu tego modelu po makiecie. Tak, model stoi już na makiecie. Po ciężkiej walce z zakładaniem dekodera. Czas właśnie na przejazd tego modelu lokomotywy. Także zanim jednak przyjadę tą lokomotywą po makiecie, pokażę jeszcze, z jakim ona składem będzie ta lokomotywa jechać. Tak jak mówiłem wcześniej, do tego będzie skład dwóch węglarek w malowaniu D B Cargo. Jako ładunek na tych węglarkach są właśnie paczki od Świętego Mikołaja. I za zadanie dzisiaj jest właśnie dowieźć ten ładunek do grzecznych dzieci właśnie za pomocą tej lokomotywy dzisiejszej, którą prezentuję. Także zapraszam do przejazdu po makiecie.
Tak, to był przejazd lokomotywy spalinowej serii siedem pięć trzy kropka siedem. Model w malowaniu P K P Cargo International, epoka piąta, szósta. Model wykonany przez firmę RIVAROSSI. Cóż mogę powiedzieć o tym modelu, poza tym, że jest bardzo taki kolorystyczny i pstrokaty. Na, na pewno to, że producent nie przewidział wymiany dekodera jakoś sensownie. Bez odlutowania płytki no, wymiana jest strasznie uciążliwa. Naprawdę trzeba mieć cierpliwość do tego, żeby tą, ten, tą, ten, ten dekoder założyć w taki sposób, jak to teraz jest domyślnie przez producenta udostępniane, czyli od spodu płytki, a nie od zewnątrz. Dodatkowo model no, ma taki mankament taki, że nie domyka mu się buda z jednej strony, także też tutaj wykonanie tego na minus. Przypomina mi to trochę bud-, montowanie budy w modelu S T czterdzieści trzy T-Liga chyba to był. Teraz to jest Albert Model przejął tą, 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 tą formę i tam forma wcześniejsza po prostu miała też taki defekt, że nie można było do końca domknąć tego, tej, tej budy i tak trochę z przodu odstawało. Także no, poza tym Poza tym ładny jest model, no taki kolorowy. Yy, ogólnie to nie moja epoka, bo ja to zbieram raczej epoki wcześniejsze, czyli czwartą, trzecią, yy, maksymalnie piątą, a to jest już bardziej szósta epoka International P K P Cargo. Kupiłem tylko dlatego, żeby właśnie tak sprawdzić, co to, co to za model, jak sobie właśnie radzi z jazdą. Z jazdą też sobie nie za, nie za dobrze radził. Trzeba było go trochę, nie wiem, rozjeździć na początku, żeby przy wolnych obrotach nie zatrzymywał się. Także no, taki, na, taki, takie określenie na, na minus bardziej w tym kontekście właśnie tego, tego, tej, tej, tej jazdy. Także w sumie podsumowując, model taki, taki średni. Na pewno mógł trochę bardziej producent się postarać, jeżeli chodzi o, o te takie detale, bo one są tu jednak trochę, wydaje mi się, ważne w takim kontekście właśnie modelarskim. Szczególnie właśnie domykanie budy czy montaż dekodera. Chociaż z tym to powiedzmy no nie, nie wymienia się tego na co dzień, więc powiedzmy raz na jakiś czas można się trochę pomęczyć, ale też wydaje mi się, że mógł ten producent trochę to inaczej pomyśleć, mógł ten dekoder zrobić montaż od, spod, od zewnątrz płytki, a nie od spodu. Ale to jest takie moje subiektywne spostrzeżenie. Jak zwykle cieszę się, że ten model trafił do mojej kolekcji, coś nowego, jakieś nowe doświadczenia w tym temacie. Także podsumowując, czy warto kupić ten model? Według mnie nie. Chyba że ktoś po prostu kolekcjonuje modele z nowych epok i chciałby koniecznie tego, ten model mieć. Ja mam nurka w malowaniu I C C, także to jest malowanie biało, białe całe. To są, to są tak zwane modele, czy właściwie lokomotywy, które były wydzierżawione przez, przez P K P od kolei czeskich. I chyba już był film na temat tego właśnie modelu. Prezentowałem go, dosyć ładnie się prezentuje, ładne, ma fajne dźwięki. Także w porównaniu ten model RIVAROSSI do tamtego to tak powiedzmy bardzo słabo wypada. Ale to jest, tak jak powiedziałem, moje subiektywne spostrzeżenie. Mam nadzieję, że osoby, które kupią, nie będą miały takiego doświadczenia jak ja. Mam nadzieję, że to takie moje tylko jest złe doświadczenie z tym modelem. Nie przyciągając, film dobiegł już do końca. Jak zwykle zapraszam Was na inne filmy na moim kanale. I jeszcze jedno dzisiejsze wydanie było specjalne z okazji Mikołaja. Także pozdrawiam, cześć.